Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe. Kontynuujemy naszą przygodę w Icewind Dale dwa. Jesteśmy w Oku Smoka i chyba znalazłem rozwiązanie naszego problemu. Musimy się faktycznie cofnąć. Eee, czegoś, coś przegapiliśmy i teraz zobaczę, czy to prawda. Zanim powiem, to zobaczę, czy to prawda. <laughs> I jeżeli tak, no to było bardzo łatwo to przegapić, bo altem się widocznie nie dało tego znaleźć podświetleniem. I to tro-, trochę może nam zmienić postać y, rzeczy, więc y, właśnie dlatego się cofniemy. Faktycznie. Spróbujemy sobie najpierw jeszcze odpocząć po bataliach. I tak. Tutaj mamy być faktycznie. I tu faktycznie powinno coś być. Już zerknąłem sobie, o, mamy, widzicie? Zmienił się kursor. Musicie chyba przyznać, że to kurde... Można było to pominąć, nie podświetla się to na żaden sposób. Kursor ewentualnie nam się właśnie zmienia. No jest tutaj takie pokrętło.
Słyszę cię. Tak.
<laughs> Nie, tak jest.
Tak, Jabuk.
Nie.
Co? Skoro muszę. O co chodzi?
Tu jestem.
Co to było? Siedmioro oczu. Spoko, na, spoko ten. Nie wiem, chyba sensu rzucania tego. Spróbuję dezintegrację na niego rzucić. Oberwał. Ale...
Jestem gotowa.
Tak jakby to powiedzieć, nic poza tym. Uwielbiam, jak tych magicznych pocisków tak dużo już jest. No, pajęczyna jest, nie idźcie. Możecie sobie postrzelać.
Elendar. Taki jest Elemshim.
Czego chcesz?
Tak więc właśnie, no bardzo łatwo moim zdaniem było to minąć i nie, nic by się nie stało, gdyby to było podświetlone, mam wrażenie. No chociaż mówi nam ewidentnie jak wół wręcz, że coś tutaj trzeba znaleźć, no nie? Ale no. Mech. Można było to chyba lepiej ogarnąć, mam wrażenie. Już zdążyliśmy na trzeci poziom zejść, ogarnąć inne poziomy, no nie? <laughs> Cały ten i jeszcze jeden następny. Dobrze. Pociski to, to faktycznie się tak troszkę problemem są. Ona ma zawsze te strzałki jeszcze. No zapewne już pisaliście w komentarzach rozwiązanie tego problemu. Ale akurat ja pewnie... Powiedzmy, że już za późno. Także w sumie niczego nam nie brakuje z reguły tutaj oprócz tych śmiesznych pocisków bełtów. Nawet ze strzałami nie mamy problemów. Okej, tu też są wrogowie, proszę bardzo.
Niech Joklol powiodą cię do otchłani.
Znaczy oczywiście rozumiem to, że tak blisko musi podejść, kiedy rzuca, no nie? To nie chodzi o to, że tego nie czaję. Bardziej, że po prostu mi to nie pasuje. Wiem też, że mamy zbierać te liny i te wywernowe dupy, czy coś. Dlatego je zbieram. Ale cieszę się, że nam się udało to ogarnąć, bo byłem zakłopotany przez pewien czas, muszę przyznać. Więzień, więzień, więzień. Więc dobrze, że to ogarnąłem. Niby więzień, ale widzę, że kurde radzi sobie.
Teraz pokażę ci, co to prawdziwa siła!
He, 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 he. Nie tylko jestem wolny, jestem też w najwyższej formie, a teraz oddaj grzecznie złote i magiczne przedmioty, a poz- może pozwolę ci żyć. Zadzierasz z niewłaściwą osobą. No to taki skurwiel, tam czekał aż my powalczymy. W tym czasie się wzmocnił, ale to chyba mu nie wystarczy niestety. O, ta już z pięściami idzie, nie?
Przestań bredzić.
O, tak myślałem. Dobra, dawaj mi te kurwa strzały, to ja tu noszę wszystkie. Dobra, dawaj to, to. To jest trochę mało, nie? Nie wiem. To.
Ustan Quarta, dos Elignan!
A, to jest chyba ten troll. No, to najwyższa pora. Chyba już leży. Jeszcze nie? Niby na skraju śmierci. Hmm. Co jest, kurwa, z nim? Coś nie działa na niego. Nie, nie traćmy na niego tych amunicji. Aha, coś, coś tu nie gra. Średnie rany. Niewidoczny jest. Nie trafiamy, bo jest niewidoczny. Leży chyba, nie? Odporność na obrażenia od ognia. Okej, to jak mam go zabić?
Jaki jest twój Ilindif?
To może kwasem, nie?
Słyszę cię.
No. Spoko. A, a dobra, daj. Jest też Nero.
Poproś Ustan Elgados.
O kurwa. Pojedynek nauki. On chyba strzela z kuszy.
A!
Nie ma szans. Już uciekać chcę. Nie ma gdzie. O. Coś tam rzucił. Coś rzucił. Chyba... Nie wiem, co rzucił w sumie. Nie wiem, czemu nie mogę go zaatakować. Dobra, zajeb.
Sartlin, do ataku!
Twoja pomysłowość jest imponująca, daleko zajdziesz. Mam pytanie. Tak. Kim jesteś? Jestem Nheero Futhma. Większość dorosłego życia spędziłem poznając zwyczaje Yuan-Ti. Co wiesz o Yuan-Ti? To złe, ale inteligentne, wężopodobne stworzenia oddające cześć Setowi, wielkiemu wężowi i pośredniej potędze otchłani. Posiadają klasę rządzącą składającą się z prawie ludzkich istot czystej krwi, samic mieszańców i arcykapłana. Walczą doskonale, polegając na właściwościach terenu i skomplikowanych pułapkach, często pokrytych trucizną. Ich kapłani, jeżeli akurat nie polują na swoje ofiary, dzielą swój czas między modlitwę, składanie krwawych ofiar, przyzwanie i inne rytuały. Eee, jak tu się dostałeś? Przed kilkoma dniami wraz z moimi towarzyszami podróży, Mandalem Grey, weszliśmy do Oka Smoka z pol rzezi. Gdy weszliśmy na wyższy poziom, pozwoliłem się złapać tym wynaturzeniem Yuan-Ti. Na całe szczęście Mandal zdołał się ukryć, by móc, móc kontynuować misję. A dlaczego dałeś się złapać? Chociaż w sprawach Yuan-Ti jestem mędrcem, w życiu każdego mężczyzny nadchodzi czas, kiedy musi potwierdzić swoją wiedzę doświadczeniem, nadając jej tym samym znaczenia. Dla mnie takim doświadczeniem będzie poddanie się przemianie Histaci. Co to jest przemiana Histaci? Yuan-Ti przyrządzają destylat, który nazywają wywarem Histaci. Istoty ludzkie po jego wypiciu zmieniają się w Histaci, humanoidalne gady, prawie bezmózgich niewolników. To dość marny koniec dla mędrca. Masz jakiś plan? Mój towarzysz Mandal miał znaleźć miejsce, gdzie Yuan-Ti przyrządzają wywar Histaci i zamienić korzeń mandragory, którego używają, na inny, odpowiednio przeze mnie zmodyfikowany. Powstały wywar miałby mniejszą moc, dzięki czemu zachowałbym sprawność umysłu w trakcie doświadczenia i tymczasowej przemiany. Udało mu się? Tego nie wiem, nie dostałem bowiem wieści o powodzeniu jego misji, tak jak się umawialiśmy, i byłbym ci bardzo wdzięczny za jego odnalezienie. Czy mogę zapytać o coś innego? Odnajdziemy go. Bywaj, życzę bezpiecznych podróży. No, mamy znaleźć tego jego kolegę. To jest misja, którą miał nam dać. Peraveda. I dopiero powinniśmy iść teraz tam niżej. Także to jest tak średnio zrobione po prostu. Bo mówię, możemy iść dalej, ale łatwo jest nie odgarnąć tego tutaj wejścia do tego całego podziemia, znaczy więzienia, sorry. I no jest tak kurde nie po kolei, nie?
Jeszcze tak w razie czego, bo zagadam z nim jeszcze raz, bo może już odnaleźliśmy coś, co by go interesowało.
Czego? Nie będziesz mi rozkazywać.
Chyba nie. Tak, i teraz. A, jeszcze ten mag. Miał coś fajnego chociaż. cztery plus cztery akurat się składa, że też już mamy. Pierścienie regeneracji. Znamy. Gniew Malawona. Czar ten stworzył drow czarownik Malawon. Z ciała maga wystrzeliwują we wszystkich kierunkach kliny czystej energii. Raniąc zarówno przyjaciół, jak i wrogów. Zadają one dwadzieścia do osiemdziesięciu punktów obrażeń kłutych wszystkim istotom, które znajdują się na ich drodze. Czar ten jest szczególnie przydatny, gdy mag jest otoczony przez wrogów. Udany rzut na refleks zmniejsza obrażenia o połowę. Wow, niezłe. Nauczmy się. Malawon zapewne Despana, którego spotkaliśmy, tak? W podmroku. Drow czarownik Malawon Despana. Poziom siódmy. Mandal. Dobra, tutaj ogólnie jest jeszcze coś do ogarnięcia, czy nie? Chyba nie. I teraz lecimy. Mandal Grey. Śmierć.
A więc <laughs> mamy info.
Mów!
Mamy info. Teraz musimy je potwierdzić. No i też wiecie, nie mówię, no nie. Nie ma co ukrywać, że teraz znowu trzeba przeszukać praktycznie cały poziom, żeby tego mandala znaleźć niby. Na szczęście ja wiem, gdzie on jest, chyba. Tak. Tylko dlatego, że tego pieprzonego pokrętła nie znaleźliśmy. Znaleźliście szczątki Mandala Grey, towarzysza podróży Nheero Futhmy. Niestety nie ma nawet nic przy sobie. Jeszcze zerknę tutaj, tak, nie wiem, może coś wsadził, nie? Nie zdążył. I wracamy do Nero. Ja ogólnie raczej rzadko narzekam na gry, w które gram jakoś tak bardzo. Ale nawet jak narzekam, to jest takie narzekanie i tak, wiecie, bo zawsze na coś tam się narzeka, ale to nie zmienia faktu, że gierki najczęściej, w które gram, są zajebiste. Tylko po prostu nie są idealne, nic nie jest idealne. I warto o tym wspomnieć, nie wiem, dla doświadczenia. Dla wszystkich, którzy się interesują przecież grami wideo, nie? Zobaczymy, co powie Nero. A też o tym całym wywarze Histachi, który on, o którym on mówił, no to tu jeszcze jakoś trzeba, musi być, jest, widzimy zejście. Ale jak tam wejść? Tu coś da się, nie wiem. Hmm. Będziemy ewidentne zejście. Może tu jakieś przejście się otworzy, coś, nie?
Tak, taki jest Elemshim.
Nie słyszałem twoich kroków. Znaleźliśmy Mandala martwego na końcu korytarza na niższym poziomie. Biedny Mandal był dobrym człowiekiem, honorowym, mimo swej profesji. Skoro jego misja się nie powiodła, stanę się Histachi na za... Chyba że ty wyświadczysz mi jeszcze jedną przysługę, wykonując jego misję. Wykonam, co mamy zrobić? Wszystko opiera się na moim zmodyfikowanym korzeniu mandragory, który miał Mandal. Czy był on przy ciele Mandala, albo chociaż znalazł się jego miecz? Nie, nie było przy nim ani miecza, ani korzenia. Na bogów, zapewne zginął bez swojej broni, miecza Doliny Myrloch. Nie mogłem tego pojąć, może dlatego, że był Aasimarem, ale z tym mieczem łączyła go niezmiernie mocna więź.
Zginął dawno temu, zdobywając swój miecz na nawiedzonych wzgórzach Evening, Evening Star, a niespokojne duchy zamieszkujące to straszne miejsce powitały jego duszę. Czy może, nie wiem, czy dobrze pamiętam, przekleły go z powodu jego niebiańskiej krwi? W każdym razie śmierć Mandala bez broni oznacza, że jego duch nie zazna spokoju do czasu, aż miecz zostanie odnaleziony i zwrócony mu. Proszę, daj ukojenie jego duszy, a może wtedy pokażę ci, gdzie jest mój korzeń mandragory. Znajdziemy jego miecz i zwrócimy mu go. Bywaj. Bywaj, życzę bezpiecznych podróży. Okej, tego miecza nie znaleźliśmy ewidentnie. Jeszcze tylko szybko. Miecz Doliny Myrloch. O. Tak prawie na pewno nie znaleźliśmy, bo bym pamiętał tą nazwę. A jakbym, na pewno jakbym znalazł miecz, to bym go po prostu nie zostawił, tylko byśmy go wzięli na sprzedaż. Teraz tak, tu bym poszedł, ale jak tam wejść? To tak jakby się nie da, nie? Jak, tak jakby się tu nie dało, widzimy, jest przekreślone. Chyba że jakoś tędy się idzie. Chodźcie, spróbujemy. Obawiam się, że tutaj widzimy, jakby, jakby miało się dać. Byśmy przeszli innym zejściem. Może znajdziemy to, czego szukamy. Tak jak się okazuje, da się, ale to jest kolejny błąd taki moim zdaniem w designu, designie tego, że nie wygląda, jakby się miało dać, no nie? Równie dobrze mogliby tutaj pozwolić po tych kamieniach przejść, tak żeby było widać, że się da, a ty tak patrzysz i kurde, tu się nie da, nie? Tu się nie da. I o, dopiero jest tutaj przesmyk, ale on jest zasłonięty. No i ogólnie po prostu nie, że chujnia jakaś straszna, tylko mogłoby być lepiej, myślę.
Ustan Quarta dos Elignan!
Okej, potrafi jebnąć.
Tak?
Potrafi jebnąć.
Elendar. Nie będziesz mi rozkazywać.
Jesteśmy właśnie na poziomie drugim. A co to? Hmm. No jak widzimy, nic poza tą pradawną wiwerną nie ma. To idziemy dalej. Znaleźć miecz, tak? No to nie wiem. E, ogarnęliśmy cały drugi poziom, więc chyba dopiero w trzecim gdzieś będzie. E, na trzecim gdzieś będzie ten miecz. Jak już go znajdziemy, to wrócimy się do tego ciała, pewnie porozmawiamy z duchem, duch nam powie, gdzie jest korzeń. E, dzięki temu korzeniowi stworzymy inny wywar Histachi i pomożemy Nheero. Tak to sobie wyobrażam, a czy tak będzie na pewno? Także takiego trochę łażenia tu mamy, nie? I łażenia i szukania, ale no ni chuja nie mogę się oprzeć temu, że gdyby to kółko było, kurde, lepiej zrobione, to tego łażenia byłoby o wiele mniej. Chociaż też można na to spojrzeć inaczej, no. <laughs> Czekaj. Odkryliśmy sobie przynajmniej już mapkę na, zawczasu. Tu jest coś jeszcze. Nie zostawiajmy tego tak, może coś tam być. W większości tą mapkę przynajmniej sobie odkryliśmy już.
Spoko. Spoko, nic nie ma, ale przynajmniej wiemy, że nic nie ma. Patrzę, czy gdzieś tu jeszcze jakiegoś tajnego przejścia nie ma. No chyba nie. No to pan powiem, że nie, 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 nie za bardzo przepadam właśnie za tą lokacją. Pamiętam chyba w pierwszej części ona była gdzieś po, na początku. Tutaj chyba z żukami się walczyło jakimiś. No ale cóż, czasami trzeba też i tak sobie radzić. A my zobaczymy się oczywiście w następnym odcinku. Dzięki, że wpadliście. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, zajrzyjcie do innych filmów na kanale i do zobaczenia już wkrótce. Na razie. Dzięki za oglądanie. Jeśli lubicie gry kooperacyjne, sprawdźcie mój drugi kanał, na którym ogrywamy wszystkie gry na minimum dwie osoby. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. A jeśli lubicie brać udział w transmisjach na żywo, zapraszam na kanał Krwawy Joe Live i do zobaczenia na streamach.